Tak 50 za 30 cm? Może, siema. Ile się płaci za pizzę aktualnie?
30 zł.
To jest najwięcej ile dałaś?
Nie wiem, ile dasz?
50.
50 za pizzę dałaś? Ale 30?
Ja też 50, no też dam.
Ale to była ta duża.
A ja dam za zwykłą 50. Za jedną.
Ej, ale kurwa, bo ja właśnie... A skąd jesteście?
Z okolice Gdańska.
Kurwa, to idealnie, bo jestem z Gdańska i sobie zamówiłem pizzę. Ale taka dojebana. Patrz. Może ona nie jest taka jak okrągła, ale jest kwadratowa, to jest w ogóle ten. Ale jest taka, może nie wiem, czy wygląda apetycznie, bo już zimna, ale powiem ci, mogę zareklamować nawet, jak będziecie ten. Bo ona chyba jest nową jakąś restauracją, albo chuj wie. Ale się nazywa, zaraz ci powiem, bo ona jest taka włosko nazwana, wiesz? Zamówienia. O jest, czekaj, Da Mare Pizza e Pasta. Coś takiego.
Ile,
Tylko to... Co?
ile zapłaciłeś?
To było jakieś El Picante i ten. I kosztowała mnie z dostawą już 45 zł. Ale z dostawą. A dostawa chyba była 9 zł. Chyba. Więc 36 zł bodajże kosztowała ta pizza.
Tak, tak.
Ale przepyszna, naprawdę. Dawno, dawno nie byłem taki zadowolony na pizzę. Albo wiecie, bo ja mam coś takiego, że nie lubię takich chamskich pizz, co jest 300 dodatków, kurwa, i wpierdalać i to wszystko się tak, no, taką papkę robi. Nie, ja lubię właśnie takie lekkie pizze, wiesz, że trzy składniki to jest taki maks, nie?
No dlatego moja to jest ulubiona capricciosa, ser, szynka, pieczarki.
Tylko wiesz co ja nie lubię w tych capricciosa? Że ta szynka to jest taka, kurwa, wiesz, taka biedronkowa, ta wiesz, co w takich kawałkach, w konserwach, to takie, taka chamska, chamska szynka, taka, to nie jest nawet szynka, to jest jakieś takie gówno.
Co? No.
Ty sobie chyba tak lubisz zajarać, co?
No lubię sobie, ale nie jestem zjarany, ale lubię sobie zajarać. Ja mam fajne przekminy po jaraniu.
To my widzimy właśnie.
Ale nie, ja teraz to nie mam w ogóle, wiesz, teraz nie jestem zjarany nic. Ale jak jestem zjarany, to jest w ogóle...
Jak masz takie rozkminy na trzeźwo, to zjarany.
Ty, nagrywałem w sumie ostatnio TikToka, jak byłem zjarany. Ale czekaj, nie wiem. Ale to chyba wstyd, czekaj. Galeria.
Czekaj, to jest...
Jakie to jest pojebane, wytłumaczyć, że kosmos mógłby być największą planetą. No, ale słuchaj, największą planetą, bo patrz, kosmos ma kilkadziesiąt planet, ile jest planet?
Bardzo dużo.
5 ma 13.
Nie!
No, Uran, Peł,
Tak? Nie, ale to jest układ nasz słoneczny. Później jest droga mleczna, później jest wszechświat, kosmos.
no właśnie. Ale słuchaj, ma kilkaset planet, co nie?
No.
To mógłby się nazywać największą planetą.
No nie, bo to nie jest planeta. To jest próżnia, tam nic nie ma.
No nie, ale patrz, zamienić próżnię w jakąś planetę.
A to tak jakbyś chciał powietrze w samochodzie zamieniać w robaki, które w nim żyją i mikro jakieś gówna. No co się dzieje?
Ej, ja on nie kmini mojej zamknij pizdę. Ja tutaj wywiad prowadzę o planetach.
No właśnie. Więc chciałem po prostu...
Ja
Albo dla mnie to jest logiczne, bo patrz. Ale teraz na zdrowy rozsądek, jak już nie jestem zjarany. Co nie?
No.
Bo ja rozumiem, że tam chciałem galaktykę.